Witam. W tym odcinku zajmiemy się tematem nawożenia pomidorów. Pomidor, tak samo jak większość roślin, do prawidłowego wzrostu i obfitego owocowania wymaga żyznej gleby. Pierwszym momentem nawożenia w uprawie pomidora jest moment przygotowania gleby, które ma miejsce jesienią w roku poprzedzającym uprawę. Ewentualnie może to być wczesna wiosna przed sadzeniem. Nawozimy wtedy organicznie, przekopując z glebą kompost w ilości 3 do 4 kg na metr kwadratowy lub obornik od 2 do 3 kg na metr kwadratowy. To są takie orientacyjne dawki, które można stosować również do innych warzyw o podobnych wymaganiach. Z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że nawożenie organiczne jest bardzo ważnym warunkiem do uzyskania dobrego smaku owoców. Także polecam ten rodzaj nawożenia. Na rynku dostępnych jest także wiele nawozów mineralnych, jedno- lub wieloskładnikowych, którymi można zasilać pomidory. Mają one postać płynną lub granulowaną. Można powiedzieć, że rośliny zużywają najwięcej składników pokarmowych z gleby w momencie najsilniejszego wzrostu, wtedy też zawiązywane są owoce. Jest to okres od czerwca do końca lipca. W tym okresie warto przeprowadzić tak zwane nawożenie pogłówne. Według mnie najlepszym nawozem dla pomidorów jest gnojówka z pokrzywy. Można ją samemu przygotować, bo nie jest to takie trudne, a jest to naprawdę bardzo cenny, płynny nawóz, który zawiera dużo azotu, który jest potrzebny roślinom do silnego wzrostu. Mając ją już gotową, zasilamy pomidory, podlewając roztworem z wodą w proporcji 1 do 10. Można też korzystać z gnojówki ze skrzypu polnego. W sklepach możemy znaleźć płynny nawóz naturalny, który pochodzi od dżdżownic kalifornijskich, dokładniej z ich odchodów, i jest znany pod nazwą biohumus. Jak najbardziej mogę go polecić nie tylko do nawożenia pomidorów, ale też do innych roślin. Ja do nawożenia pomidorów w trakcie uprawy używam też obornika, między innymi kurzego, ale jest to o tyle kłopotliwe, że trudno jest to rozdzielić tak, aby rośliny były równo nawiezione i poza tym trudno to nawożenie wykonać, jeśli uprawia się na agrowłókninie. Jeśli macie jeszcze jakieś inne sposoby na nawożenie pomidorów, to napiszcie w komentarzu, może ktoś skorzysta z waszego sposobu. Dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania pozostałych filmów o uprawie pomidorów. Pozdrawiam.